Siemanko, to ja, Szymonka i sobie zagramy w Roblox. Ze mną jest Adrianek, tak?
Tak.
I sobie zagramy w Camping dwa. Chodź, przyjaciel, do łódki, bo nie...
A to które?
No tutaj.
A tu, eh.
A!
Ogólnie płyniemy na kemping. W poprzednim odcinku opowiadałem coś trochę o tym trybie.
No.
Więc zacznijmy go. Jeszcze jedna osoba dosiada się i... No, to lecimy. I tu będzie chodziło.
Przyjaciel, masz nie fajta.
Czemu?
Patrz, kto obok ciebie siedzi.
Ale fajnie wygląda.
Ale czemu obok niego takie rzeczy latają? Ja mam fajnie.
<laughs>
<laughs> Widzisz, to bym siedział?
Nie widzą siebie. I tutaj typa na tą mapę, tam gdzie będzie główna rozgrywka. I jedna grupa będzie, przyjaciel, chodź, yy, pokaż widzom.
Mi się czytuje jeszcze.
A. Jedna, bo Daniel, Daniel to jest nasz przewodnik, taki M C. Tutaj.
No.
I teraz tutaj jedna będzie grupa trzyosobowa, która będzie spała tu. I tutaj przyjdzie potwór, który z nożem i on będzie nas próbował zabić.
Dobra. I już nic nie mów, bo nie spoilerujmy już.
Okej. I teraz, a teraz będzie nasza ulubiona część.
Nie, zaraz, zaraz będzie.
No tak, zaraz. O, chodźcie. Ja tu widzę kata, więc go wezmę. Tu jest kat jakiś, przyjacielu. Nie, to Teddy. O, nie wziąłem Teddy'ego. Ktoś inny go wziął. Przyjaciel, gdzie ty jesteś? O.
Ja nie wiem.
Chodź. Nie, to jeszcze nie tutaj będzie nasza ulubiona. I tutaj będzie spała kolejna grupa.
Ale zaraz.
Tutaj. Chodźcie do środka.
Przyjaciel? Ale mi się podoba ten skinek niż tamten.
Mi też. Albo pamiętacie, jakiego przyjaciel miał wcześniej skina, tego piłkarza S T?
Trochę upośledzonego.
No, musimy do... I teraz idziemy za Danielem. I te... za chwilę będzie nasza ulubiona część.
No teraz, teraz będzie.
No, no tak.
Więc widzowie, e, jeśli macie słabe serce, takie bardzo, ale to bardzo, bardzo,
Chodź. Nie, jeśli macie, jeśli się boicie.
no,
Dobra, to jest Creepy, a na razie nie widać tego, ale zaraz zobaczycie. Po tym, co się za chwilę stanie, zobaczycie.
daję na pierwszoosobowy, bo tak najlepiej widać.
No i patrzcie, na razie jest normalne lustro i patrzcie, co się zaraz stanie. Już się zaczyna to robić. Ty podniosłeś. I patrzcie na to.
O!
Patrzcie na to.
A ja jestem powieszony. O nie! Ja byłem powieszony.
Ej, no, tam w łazience.
A tak, przyjaciel nie miał umrzeć.
A, a ja gdzie byłem?
Ja bu- nie wiem. A ja byłem powieszony.
A ja gdzie byłem?
Nie wiem. I ogólnie to była nasza ulubiona rzecz. Przyjaciel, chodź. No i tu jest lasek i zaraz tepnie nas.
Przy... E, tutaj e, przyjaciel był powieszony tutaj.
No, ja to byłem powieszony, nie, nie. Ja raz byłem przybity tak do ściany nożem, a, a przyjaciel był, miał odciętą głowę i w zlewie z nożem wbitym.
<laughs> No. I
Ogólnie, no fajna taka gierka. I zaraz nas tepnie. I ja chciałbym być w grupie uciekających, którzy uciekają do grupy domków.
ja wolę być w grupie domków, e, żebym przeżył na sto procent.
No tak, ale ja, no w sumie w grup... Dobra, jakiej, jakiej ja będę grupie? Czy ja byłem w namiocie?
No, dobra, ja jestem spokojny.
Kurde, jestem w namiocie, nie, będę uciekał przed potworem.
No.
Ten potwór wyskoczy przez okno, znaczy tak pokaże się...
E, czemu ja mam czarny ekran? O, dobra.
No bo ci się... A, przyjaciel, czy ty jesteś z nami? Nie. Przyjaciel, ale wiesz, że gdzie ten potwór ten tak przez okno tak zrobi?
No, e, to pokażę go widzom.
Przyjaciel, tak, powiedz, kiedy Daniel od was odchodzi, bo kiedy Daniel odchodzi, potwór przychodzi.
Już, już odszedł.
O nie, dobra. Bądźmy czujni.
Mhm. Ja tutaj patrzę na przyjaciela ekran.
No bo ja się boję. O nie, idzie, idzie.
Idzie.
Lan, dobra, uciekamy. Quick land the Campit. Dobra, uciekamy do Campit.
No ja?
Tam jest Campit. Czyli tam. Dobra, idziemy do was.
To ja już idę do domku.
Uciekajcie! No uciekajcie, boldy!
No tylko ja jestem w domku, cała chata dla mnie.
Jezu, elo przyjaciel. Teraz patrzcie się ciągle na to okno.
E, posuń się, bo ja muszę e, dać na pierwszą kamerę i osoby słabym sercem nie, tego nie oglądają, teraz nie patrzcie.
Ja się, ja za pierwszym razem się wy-, też wydygałem. Dobra, drzwi są zamknięte. Patrzcie na to. Widzieliście to? To właśnie to coś nas goniło i...
E, tak, ale to nie jest creepy.
O! Już i teraz ja mówię.
To nie jest creepy, tylko że jak przyjacielowi to tak, o ja mówię.
Nie, no bo tak on mówi, patrzcie ciągle na to okno i tu nagle po prostu...
Tak, i w tym samym momencie.
No, no to po prostu... Utknął Daniel i teraz Daniel będzie się do domu dobijał.
Let's be friends. I love spending time with you. I love you.
Patrzę, za, za ile będzie Daniel.
Let's be friends. Let's be friends.
Halo, Daniel.
Will you be my friend?
O, Daniel.
Daniel, halo? Halo, Daniel? O jest, dobija się.
O, jest. Zobaczmy sobie z pierwszej osoby.
Mm, i ogólnie teraz chyba będzie ten parkour na kanapeczkę.
Chyba tak, ale ja tego nie będę robił.
Pa- no bo przyjaciel nie, przez to prawie zginął.
No, bo a, gdybyście grali na tablecie, no to też byście nie powinni dać.
Patrz. I ogólnie parkour na kanapeczkę to jest taki króciutki parkour, jak go przejdziesz, dostajesz taką kanapeczkę z pianką, ale nie musisz go przechodzić. Na szczęście.
Tak.
I need a hug.
Daleko już zaszliśmy nawet. Nie, to nie parkour. A teraz będzie parkour chyba.
Tak.
Tak, teraz on nas prowadzi do parkouru. Ja go lubię. I później wam pokażę tą kanapeczkę.
O, ja mówię.
To, a no to no faktycznie. Ja
Ale ja fajnie na zdjęciu wyglądam.
no, dobra. Teraz idziemy za Danielem. Ja wam tą kanapeczkę pokażę. Ogólnie pokażę. Przyjaciel wychodź, a nie, to tylko. Myślałam, że ty jesteś w chacie. Przyjaciel, chodź. O, idziemy już, przyjaciel.
No.
Chodź tam, to.
O. O.
Ja, jest, ja idę za, ja idę obok Daniela, co nie? Tu jest ten parkour Good Lucky. I to ja przechodzę, ja idę przejść.
Ja, ja nie, ja nie będę przechodził, ale będę patrzył.
Prawie dedłem, ale nie, prawie straciłem H P.
O.
Ja zaraz wracam, przyjaciel.
Że zaraz jedna osoba zginie.
Serio?
No.
Ja nie straciłem jeszcze żadnego H P. Tak, i przeszło mi, nie straciłem żadnego H P. I teraz dostaję kanapeczkę. I kanapeczka już mam. Nie.
Elo?
O, mam kanapeczkę. I patrzcie, widzicie? Mam um, taką kanapeczkę.
Czekaj, czekaj.
Widzisz?
Ym, o.
Taka kanapeczka dostałam za przejście parkoura.
I jest taka muzyka. Taka nam, nam, nam.
Niam, niam, niam. No i taką kanapeczkę dostajesz. O, no nie wiem co daje, ale fajnie ją mieć. Nie wiem. Z pianką i z czekoladą.
Niam.
Niam, niam.
Niam. Niam.
Chcesz kanapeczkę, Trochę. Przyjaciel.
Szybko, bo zaraz będzie
No, zaraz będzie noc.
i ten deszcz, który mnie dobił.
No, ten deszcz, który przyjaciel dobił, bo przyjaciel miał tylko jedno H P i, i deszcz go dobił.
Idę się chować już.
Ja też, bo zaraz będzie deszcz. Ja już jest, ja idę do niebieskiego. Chodź do niebieskiego, przyjaciel.
Tak?
Gdzie ty idziesz? A ty jesteś tu? No to i implał. Dobra, i ten deszcz zabija go, nie? Ej, typy se stoją na deszczu.
Huh.
Straciłem H P, bo wyszłem niechcąco na deszcz. Daniel też gdzieś poszedł. Ej, a może to Daniel jest tym potworem?
Nie wiem.
Bo jak Daniel odchodził, to potwór przychodził. Ej, dopiero teraz kapułę, ej. Ej, mol, ej, co? Ej, nie, ale jakie zło. I Daniel teraz poszedł i chyba bestia. Ej, tutaj już ginęliśmy, dalej nie poszliśmy, więc nie wiemy, co teraz się stanie. Co nie?
No.
Dalej nie zeszliśmy, więc teraz przyjacielem się boimy, bo przyjaciel zginął przez deszcz. Przyjaciel, o, nie ma deszczu. Przyjaciel zginął deszcz, przez deszcz.
O, cześć, Daniel.
Przyjaciel zginął przez deszcz i ja też zrobiłem live'a, żeby, żeby z przyjacielem przechodzić przygodę. Musimy rozpalić ogień. A, ja tu byłem, tylko przyjaciel wtedy zginął.
No.
Musimy teraz pięć patyków znaleźć. Ale uważaj, bo w drzewach...
Są takie pułapki.
Tak, i tutaj też będzie bestia.
Mhm.
I tu jest...
O, widzę drewno.
Ja też musimy pięć desek.
A to się na nie wchodzi, czy się klika?
Chyba się na nie wchodzi. Przyjaciel, gdzie ty idziesz? Ja idę za most. Za mostem jest hardkorowo ogólnie.
O!
Mam kolejną deskę.
Widziałem.
Też to widziałem, wiem.
Widziałem bez... Uważaj! Tutaj jest pułapka.
Tu nie ma. Widzę patyka. Trudno. To jest pułapka. Przyjaciel, wyjdziesz? Bo ty masz cały H P.
Nic nie straciłem.
Osoba? Chodź dalej, przyjaciel. Mam patyk.
No.
Mamy pięć na pięć ogólnie. Okej, dalej nie zaszliśmy, bo mnie, mnie zabiła bestia, jak mieliśmy trzy patyki. Chodź, przyjacielu. Mamy ogieniek. Jupi, w którym na szczęście nie można się spalić. Sprawdzałem osobiście. <laughs>
Napiszcie widzowie, czy ten strój, który teraz mam, czy, coś, to wam się bardziej podoba niż wcześniej, bo mi ten się bardziej podoba. Nie wiem jak wam.
Oj, ktoś znalazł gun. Ktoś znalazł pistol. Kto znalazł pistol? Ale tu jest pistolet.
No.
W niebieskim namiocie jest pistolet. Okej.
O nie, jakiś dźwięk. Przyjaciel? Co się dzieje? To jest M A K? Nie A K, ale M K. Przyjaciel? What, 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 what? I am sorry, Daniel. Czy on zabije Daniela?
Chyba tak.
Nie! Co?
No.
What the hell? Czemu?
A nie, on myślał tak jak ty, przyjaciel.
No, myślał tak jak ja. Daniel to potwór. Jak to będzie koniec kempingu, to... Ej, ale Daniel dedu!
Przebił.
Ale jak on myślał tak jak Daniel, znaczy jak on myślał tak jak ja, że bestią jest Daniel, bo
O.
Daniel nie żyje. Ty zły człowieku. On zabił Daniela. Ty zły człowiek.
O.
Ej, gdzie idziemy?
Nie.
Hmm.
To mnie to nie obchodzi.
Do widzenia, przyjacielu. Ja idę do Kambut.
A pamiętasz tą dziurę, e, którą... E, e, to gdzie ona jest?
Mhm. No ja cię zaprowadzę. Ale je, ona jest zablokowana. Ej, co my teraz mamy odwalić?
Nie wiem.
Daniel nie żyje. Eee, co się dzieje ogólnie? Ja nie wiem, co mam robić. Night. A, noc idzie.
A gdzie ta dziura?
Nie wiem, ale przyjaciel, noc idzie. Jak bestia przyjdzie, to będę się cieszył, bo to znaczy, że nie koniec historii.
O.
O, jesteśmy... Ty też tu jesteś?
No.
A są grupy uciekających w ogóle? Mogę wejść? Nie mogę.
I need a hug.
Ktoś jest... Ktoś ogólnie jest w grupie uciekającej? A, deszcz! Deszcz!
Do domu!
I need a hug.
Uff, przeżyliśmy.
Ej, patrz, ile ten typek ma H P.
Ile? Ej, no. Ej, o, jaki kozak. Ej, ten typ obiad. To siedział obok mnie na deszczu.
Idę.
No widzisz to? Coraz mniej nas i to źle. No, zamknęliśmy drzwi i boję się, że bestia przyjdzie.
Ja też.
Grzmi. Patrzę na to okno, z którego normalnie wyskakuję. To ty się patrz na jedno, ja się na drugie będę patrzył. Ty się patrz na to...
Ej, ale się dymię.
Nie tylko ty. Ała!
Co? Ej, czemu dom się zniszczył? Szybko do kamp! Szybko!
Do tej dziury, przyjaciel!
Nie!
Tak.
Wiesz gdzie chodź? Do namiotów! Nie możemy!
Do dziury, przyjaciel!
Ale nie możemy do namiotów!
Gdzie ta dziura była?
Nie ma jej! Ona, ona się dopiero później odblokowuje.
Nie, właśnie teraz chyba.
Serio?
Let's be friends.
Nie można! Można!
Be my friend.
Najsłabsi giną, przyjaciel!
Ja zaraz ginę.
Nie no, chodź za mną, przyjaciel! Ja też już ginę. Ty zginął, ale... Co? Tam jest dziura! Co się dzieje? Ja nie kop! Dziura. Jestem w niej! Jest! Przeżyłem! Jest! I sam... Przy... Ej, ile my mamy H P? Ej, jesteśmy tylko my. Ej, a, jesteśmy tylko my. Ale przyjaciel! Co się dzieje? To jest labirynt. Chodź za mną, trzymajmy się razem. Oj, co się dzieje? Co? Ej, ale... Nie, ej, przyjaciel. O kurde. Tam, nie, tam chodź. Nie, tu, tu coś jest, przyjaciel.
E,
Continue.
kontynuuj.
Nie, zresztą, oj, ale...
A
Ile odcinek trwa?
siedemnaście minut.
To idziemy jeszcze raz? Co? Co? Okej, kończymy, tak?
Um, no fajna historia, tylko
Ej, ale ja się wydygałem. Ej, to, ej, ale kozak to jest.
no ja musiałam w ogóle, ja nie wiem, chodź przyjaciel skoczymy, bo zawsze fajnie. Ale dobra, widzowie, jeśli chcecie pierwszą część kampinga albo żeby nam się udało zrobić, no to zostawiajcie ile łapek?
Pięć.
I to nagramy drugi odcinek z Camping dwa albo z e, Camping jeden, a napiszcie w komentarzach. A my się żegnamy. Suby, lajki, no i cześć!
Pa!